Piątkowski na celowniku dwóch klubów z Serie A. Zaczęło się od Udinese, teraz do gry weszło Cagliari. Kamil Piątkowski, jeszcze niedawno wypożyczany z Salzburga po całej Europie, dziś znów budzi zainteresowanie klubów z jednej z najlepszych lig świata. Czy to początek jego powrotu na futbolowe salony? A może tylko kolejna przygoda bez większego znaczenia? Jedno jest pewne, Serie A otwiera przed nim drzwi, a dwa włoskie kluby ścigają się o podpis polskiego defensora. Co stoi za tą nagłą eksplozją zainteresowania? W tym materiale opowiadamy o kulisach negocjacji, potencjalnych kierunkach i tym, co tak naprawdę może zyskać albo stracić Piątkowski, wybierając Włochy jako kolejny przystanek. Kamil Piątkowski przez długi czas był na obrzeżach wielkiej piłki, wypożyczenia, kontuzje, wahania formy. Ale teraz wszystko może się zmienić. Według informacji Gianluki Di Marzio, jednego z najlepiej poinformowanych dziennikarzy we Włoszech, nie tylko Udinese Calcio, ale i Cagliari Calcio chce pozyskać polskiego obrońcę. To przełom, bo jeszcze kilka miesięcy temu wydawało się, że kariera Piątkowskiego dryfuje w nieznanym kierunku. Tymczasem teraz dwa kluby Serie A rywalizują o podpis piłkarza, który jeszcze wiosną grał w Kasimpasie, klubie z dolnej części tabeli Ligi Tureckiej. Jak do tego doszło? Punktem zwrotnym była wypożyczeniowa runda w Turcji. W barwach Kasimpasy Piątkowski rozegrał trzynaście spotkań, a choć nie błyszczał spektakularnymi statystykami, to udowodnił jedno: jest zdrowy, stabilny i gotowy do gry na poziomie wyższym niż zaplecze europejskie. Wcześniejsze wypożyczenia do Gentów Belgii i Grenady w Hiszpanii nie były aż tak udane. Ale teraz, z kończącym się powoli kontraktem w Red Bull Salzburg do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, zawodnik znajduje się w idealnym momencie, by zmienić otoczenie. Cagliari potrzebuje obrońców, to fakt. Klub z Sardynii stracił kilku zawodników i poszukuje alternatyw na środek obrony. Obok Piątkowskiego interesują się także Sabą Goglichidze, Gruzinem z doświadczeniem w Serie A. Ale to właśnie Polak ma lepszy profil fizyczny i bardziej ofensywny styl gry, co może przekonać działaczy. Z kolei Udinese, znane z promowania młodych graczy i budowania zespołu wokół niedocenianych talentów, już wcześniej rozpoczęło negocjacje z Salzburgiem. Dla Piątkowskiego oznacza to, że wybór klubu nie będzie tylko kwestią, czy zagram, ale gdzie się rozwinę. Tło tej historii jest jednak głębsze. Piątkowski ma dopiero dwadzieścia pięć lat, a już zdążył zaliczyć cztery kraje: Polskę, Austrię, Belgię, Hiszpanię i Turcję. Nie jest więc piłkarzem, który boi się wyzwań. Jego problemem była dotąd niestabilność, raz grał, raz znikał. Teraz ma szansę na coś innego: stabilną ligę, regularność, ekspozycję w mediach. Serie A to idealna scena dla obrońców, wystarczy spojrzeć na historię sukcesów takich jak Glik, Bednarek czy wcześniej Salamon.
Nie bez znaczenia jest też fakt, że Piątkowski to ośmiokrotny reprezentant Polski. Choć w ostatnich miesiącach nie był regularnie powoływany, zmiana klubu może ponownie przyciągnąć uwagę selekcjonera. Jan Urban szuka świeżej krwi w defensywie i jeśli Piątkowski zacznie grać regularnie w Serie A, powołanie może być tylko kwestią czasu. Co stanie się dalej? Salzburg najpewniej zgodzi się na transfer, to kwestia ceny i formy płatności. Dla Piątkowskiego kluczowe będą rozmowy z trenerami i rola, jaką mu przypiszą. Czy wybierze klub, gdzie ma szansę być liderem, Cagliari, czy może zespół, który gwarantuje rozwój w dobrze znanym systemie, Udinese? Odpowiedź poznamy zapewne w najbliższych dniach, bo okno transferowe się rozkręca, a zainteresowanie wokół polskiego defensora rośnie z godziny na godzinę.